Cześć, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj mamy kolejny katalog marki Parkside, narzędzi marki Parkside od dwudziestego drugiego grudnia. Lidl tutaj trochę przyszalał z narzędziami jeszcze pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Na dwudziestej drugiej stronie mamy tutaj do osiemdziesięciu procent wielka wyprzedaż, czyszczenie magazynów. No ceny są bardzo dobre, bo na przykład tutaj zestaw trzech brzeszczotów dziewięć złotych, obniżka z dziewiętnastu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Tutaj mamy do drewna, do metalu, do gałęzi. Także opłaca się za tą cenę. Następnie mamy tutaj pistolet do kleju na gorąco pięć watów, dziewiętnaście złotych. Przecena z dwudziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu, F I siedem milimetrów wkłady. No fajna sprawa. Tutaj poniżej mamy linę z tworzywa sztucznego dwadzieścia metrów, złoty dziewięćdziesiąt, no to prawie za darmo. Następnie za piętnaście złotych mamy torbę narzędziową lub uchwyt na młotek i kabura z kolekcji Parkside. Do wyboru mamy po piętnaście złotych, również młotki po dziewiętnaście złotych, trzydzieści sześć procent taniej, no to też bardzo dobra cena. Różne wzory. Tutaj już jest mocne uderzenie. Młot wyburzeniowy tysiąc siedemset watów. W zestawie dłuto płaskie, punktak, zestaw zapasowych szczotek węglowych, narzędzie montażowe oraz pięćdziesiąt gram smaru. Obniżka o sto pięćdziesiąt złotych. Myślę, że warte uwagi. Również tu piła szablasta o pięćdziesiąt złotych taniej, siedemset dziesięć watów. Sprawdzona w terenie, dobrze działa. Wszystkie te narzędzia trzeba po prostu traktować w delikatny, amatorski sposób, robić przerwy, no to one będą długo działały. Za sto trzydzieści dziewięć złotych obniżka ze stu osiemdziesięciu dziewięciu złotych, myślę, że warto. A poniżej tutaj mamy wiertarkę stołową z elektroniczną regulacją obrotów siedemset dziesięć watów, sto złotych taniej, za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych możemy ją już kupić. No i mam właśnie pytanie, kto posiada już ten właśnie model nowszy, po prostu czy ona dalej ma kłopoty z tymi obrotami. Jeżeli możecie, to napiszcie w komentarzu pod filmem, jak, jak Wam się sprawuje. Szkoda, że nie ma tej z wyświetlaczem L C D tutaj, co była. Ona była naprawdę dobra. Następnie mamy pilarkę ukosową z laserem tysiąc pięćset watów, dwieście czterdzieści dziewięć złotych, o sto złotych taniej. Naprawdę fajne, dobre urządzenie amatorskie. Mi się wydaje, że bardzo dobrze się sprawdza do jakichś listewek, różnych takich drobnych elementów drewnianych i jest całkiem dobra. W zestawie tutaj mamy pojemnik na pył, narzędzie do wymiany tarcz, narzędzie do regulacji ogranicznika obrabianego przedmiotu i dwie zapasowe szczotki węglowe oraz dwie baterie alkaliczne. No to te bateryjki są po prostu do lasera. Zobaczmy, co tam dalej jest w tej wyprzedaży. Ta wyprzedaż jest od wtorku, dwudziestego siódmego grudzień. Na stronie dwudziestej czwartej dalej mamy wyprzedaż do osiemdziesięciu procent taniej. Kłódki, ale to są jakieś już ambus innej marki niż Parkside.
Ale to nie ma znaczenia, jeżeli są dobre. Za dziewiętnaście złotych, z obniżka z dwudziestu siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, tu jest szyfrowana również. A poniżej tutaj mamy skrzynki narzędziowe, piętnaście złotych, obniżka z dwudziestu czterech dziewięćdziesięciu dziewięciu. Ultimate Speed, taki przyborniczek do samochodu. A na stronie dwudziestej piątej mamy zszywacz elektryczny, sieciowy w zestawie pięćset zszywek, pięćset gwoździ, klucz z gniazdem sześciokątnym, obniżka aż o pięćdziesiąt złotych, siedemdziesiąt dziewięć złotych. No, całkiem przyzwoite narzędzie do domowych zastosowań. Poniżej podpora teleskopowa, nośność maksymalnie trzydzieści kilogramów, czterdzieści osiem złotych. Fajna sprawa, jest u mnie również, także polecam jak najbardziej. Strug, grubościówka tysiąc dwieście pięćdziesiąt watów. No, u mnie pracowała no, ponad minutkę, ale serwis po prostu stanął na wysokości zadania i zwrócono mi pieniądze. Tam były jakieś niedociągnięcia, nie można było wyregulować stołu. Myślę, że to poprawili. Gdzieś widziałem filmy, że po prostu już jest ok z tą maszyną. No i cena jest całkiem przyzwoita, sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Aż o trzysta złotych taniej. Myślę, że taka strugarko grubościówka no, sprawdzi się w domowym warsztacie, garażowym warsztacie jak najbardziej. Również od dwudziestego siódmego grudnia. Zobaczmy dalej. I tutaj mamy zakrętarkę udarową. Myślę, że to już jest ten model, który nie ma tych różnych anomalii, gdzie były wcześniej. Zresztą sami widzieliście, raz się wyłączało, raz nie, raz nie chciała pracować, raz chciała. I cena dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych bez akumulatora i bez ładowarki. Tutaj mamy walizeczkę jeszcze w zestawie. Maksymalny moment obrotowy dwieście dwadzieścia sześć niutonometrów. Regulowana ilość udarów od zera do cztery tysiące trzysta na minutę. Yy, obroty od zera do trzy tysiące sześćset na minutę. Wielkość śrub do M szesnaście. Dodatkowo tutaj mamy płynną regulację obrotów, oświetlenie robocze L E D, mocowanie do paska. pięć lat gwarancji. Na stronie trzydzieści dwa mamy ładowarkę dwadzieścia woltów, cztery przecinek pięć amperów, sto dwadzieścia watów. Czas ładowania przy dwudziestu woltach cztery amperogodziny około sześćdziesiąt minut, a przy dwóch amperogodzinach około trzydzieści minut. Długość przewodu sieciowego dwa metry, trzy lata gwarancji, trzystopniowy wskaźnik stanu naładowania. I tutaj mamy dodatkowo promocję, pięćdziesiąt procent taniej na akumulatory tego typu Smart. Również osiem amperogodzin i cztery amperogodziny. Łączymy się z aplikacją, tam wszystko możemy sobie ustawiać, parametry tych akumulatorów, performance, tam oszczędność, ekologiczne. Także no jest to takie, no, zabawa taka, ale jak ktoś to lubi, no to będzie z tego korzystał. pięćdziesiąt procent taniej, czyli tutaj mamy za sto siedemdziesiąt cztery złote pięćdziesiąt groszy osiem amperogodzin, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych pięćdziesiąt groszy, cztery amperogodziny normalnie kosztuje trzysta czterdzieści dziewięć, a czwórka kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No ale jak to bywa, jest tutaj pewien warunek. A tym warunkiem jest oczywiście to, że trzeba kupić sobie dwa takie urządzenia, które pasują do po prostu tych akumulatorów. To dostaniemy właśnie w tej cenie te akumulatory. O tych akumulatorach to nic więcej nie można powiedzieć, bo już wszyscy wiedzą, o co chodzi z tymi akumulatorami Smart. Zobaczmy na stronę trzydzieści cztery i tutaj jest dalszy ciąg mocnego uderzenia, również Smart, wszystko to jest dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Piła szablasta na akumulator X dwadzieścia V. Liczba skoków brzeszczota od zera do trzystu na minutę, długość skoku dwadzieścia dwa milimetry, maksymalna wydajność cięcia sto pięćdziesiąt milimetrów w drewnie, piętnaście milimetrów w stali, dwadzieścia milimetrów w metalach kolorowych, sto milimetrów w rurach metalowych. Sprawdza się, dobrze działa. Są u mnie testy również. Dodam tylko, że tu jest silnik bezszczotkowy, a poniżej tutaj mamy zestaw tarcz tnących sześć sztuk lub zestaw tarcz do szlifowania dwie sztuki F I sto dwadzieścia pięć milimetrów. Są u mnie testy na kanale tych tarcz i wypadły lepiej niż te różne tarcze takie budowlane. Dodatkowo sprawdzimy tarczę F I dwieście trzydzieści milimetrów. Strona trzydziesta piąta, szlifierka kątowa na dwadzieścia woltów, silnik bezszczotkowy również. W zestawie tutaj mamy tarczę do zdzierania F I sto dwadzieścia pięć, klucz do mocowania, walizka. No i w zasadzie nic tutaj nie ma. Również tutaj jest smart, tutaj mamy możliwość regulacji obrotów tej szlifierki, czego nie ma w tych starszych modelach. Bardzo dobrze działają do tej pory, także fajna sprawa. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Obroty od trzech tysięcy do dziesięciu tysięcy obrotów na minutę i również możliwość łączenia z aplikacją. Zobaczmy na kolejną stronę, co tutaj jest. Na stronie trzydziestej szóstej mamy laser krzyżowy trzysta sześćdziesiąt stopni, cztery wolty. Można kupić go również także online bez tego statywu. Jest o wiele tańszy, chyba o sto złotych nawet tańszy bez statywu. Jeżeli ktoś posiada statyw, to po prostu zaoszczędzi już te pieniądze. Fajna sprawa, też go wykorzystuję od czasu do czasu i, i ta linia zielona naprawdę robi robotę. To jest ten nowszy model niż ten, co ja posiadam. Jeżeli ktoś posiada już ten laser, to dajcie znać w opisie, czy po prostu warto go kupić.
I co tutaj mamy opisane? No oprócz tego, że pięć lat gwarancji, to mamy w zestawie statyw z trzema nogami, przewód do ładowania z przyłączem U S B typu C, dokładność plus minus cztery dziesiąte milimetra na metr, zakres roboczy do dwudziestu metrów. Następnie mamy tryb projekcji samoniwelujący lub ustalanie wahliwe, czas niwelacji około cztery sekundy, zakres samoistnego niwelowania plus minus trzy stopnie. A na stronie trzydzieści siedem mamy wiertarko-wkrętarkę również z serii Performance na akumulator dwadzieścia V za dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Te wiertarki są dobre, myślę, że to jest ten nowy model, gdzie tam nie ma problemu tam z odpaleniem jej w jakichś minusowych temperaturach. Jeżeli jest inaczej, to dajcie znać w opisie, w komentarzu pod filmem, to będę Wam bardzo wdzięczny za to. Tutaj również mamy silnik bezszczotkowy. No i jakie tutaj mamy parametry? Obroty na pierwszym biegu od zera do pięciuset, na drugim biegu od zera do dwóch tysięcy, zakres mocowania uchwytu od jeden i pół do trzynastu milimetrów wiertła i maksymalna średnica otworów trzydzieści osiem milimetrów w drewnie, trzynaście milimetrów w stali. Nigdzie tutaj nie jest podane, ile ona posiada newtonometrów, no ale pewnie na stronie internetowej można sobie to sprawdzić. To jest wiertarko-wkrętarka bez udaru, no z udarem jest po prostu tam troszkę droższa. Strona trzydziesta ósma, akumulatorowy strug na dwadzieścia wattów, szerokość strugania osiemdziesiąt dwa milimetry, głębokość strugania od zera do dwóch milimetrów, głębokość wręgów maksymalnie siedemnaście milimetrów. No ciekaw jestem, czy ona również jest smart. Szkoda, że to nie jest tutaj napisane. Poniżej tutaj mamy wiertło stopniowe lub zestaw wierteł stopniowych dwie sztuki. Czyli tutaj mamy komplecik, dwie sztuki, tu jeden za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli one muszą być naprawdę dobre w tej cenie, bo wcześniejsze te takie pozłacane, pamiętacie to, tam był cały komplet za trzydzieści złotych do kupienia, a tutaj mamy jedna sztuka i dwie sztuki w tej cenie, ale po prostu za jakość trzeba płacić. No, pasowałoby to sprawdzić, jak one wiercą. Jest to wiertło dziewięciostopniowe lub dwa razy czternastostopniowe. A obok tego zestawu mamy zestaw wierteł udarowych na S D S plus, dwie sztuki lub pięć sztuk lub dłuto płaskie z takimi ząbkami za cenę trzydziestu czterech dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Na stronie trzydziestej dziewiątej mamy tutaj mocne uderzenie, trzy dżule, jest to akumulatorowy młot kombi trzysta sześćdziesiąt stopni, dwadzieścia voltów. No trzysta sześćdziesiąt stopni to jest raczej ta rączka obracana o trzysta sześćdziesiąt stopni. Myślę, że również dłuto możemy tam obracać sobie, taka funkcja samego przestawiania dłuta w pozycji tam jakiej sobie potrzebujemy. Też go można obracać. Do obróbki betonu, kamienia, metalu lub drewna. W zestawie docisk do metalu, dodatkowy uchwyt.
No to dodatkowy uchwyt to chyba ta rączka, nie? A nie uchwyt wiertarski. A fajnie by było, jakby tutaj była ściągana ta główka, ten uchwyt i zamieniany na ten uchwyt taki, na takie zwykłe wiertła. No to by była fajna sprawa. Tak jak są w tych różnych Boschach, Makitach. trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No cena jest dosyć przyzwoita, bo to jest ten młot już smart. U mnie jest ten starszy model, naprawdę super sprawa, sprawdza się całkowicie dobrze. Myślałem nad innym nawet modelem, nad, nad Makitą, ale po prostu ten działa dobrze, no to po co mam kupować na razie inny? Do takich domowych, amatorskich spraw to jest całkiem przyzwoity i dobra cena. Jakie mamy parametry? Tak jak już mówiłem, energia uderzeń trzy dżule, ilość uderzeń na pierwszym trybie od zera do trzech tysięcy dwustu sześćdziesięciu pięciu na minutę, na drugim trybie od zera do czterystu siedemdziesięciu na minutę, liczba obrotów na biegu jałowym od zera do sześciuset sześćdziesięciu, w drugim trybie od zera do dziewięciuset pięćdziesięciu. Maksymalna średnica wiercenia dwadzieścia cztery milimetry w betonie, kamieniu, trzynaście milimetrów w metalu, dwadzieścia siedem milimetrów w drewnie. Mamy tutaj dwie funkcje: wiercenie bez udaru, wiercenie z podłączonym udarem. No a nie wiem, czy jest tutaj ta trzecia funkcja do obracania dłuta, nie wiem tego w tym modelu jak jest, w tym starszym modelu jest na pewno. No i tutaj mamy ten zszywacz, który już był podawany, siedemdziesiąt dziewięć złotych. Także fajna gazetka, fajne promocje. Można naprawdę ciekawe i dobre narzędzia kupić tej marki. Także dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, cześć, do następnego spotkania. Niebawem kolejne filmy, będzie dużo fajnych, ciekawych narzędzi, trochę mocniejszych od tych, też na akumulator, także już z góry zapraszam.
Niebawem przetestujemy taką mega otwornicę F I sto dwadzieścia siedem milimetrów. Zobaczycie, jakiego narzędzia użyję. Możecie być bardzo zdziwieni.
Siemka, cześć.